Na początek żart prowadzącego. Jaka jest najlepsza szczoteczka do zębów? Ta, która jest używana. Cześć, dzień dobry, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku poświęconym myciu zębów. Ten żart, który usłyszeliście na początku, może mało śmieszny, ale bardzo dużo osób zadaje mi to pytanie. Panie doktorze, jakiej szczoteczki e, używać? I ja wtedy właśnie w ten sposób odpowiadam, że to nieważne, jakiej szczoteczki używamy, ważne, żebyśmy używali tej szczoteczki regularnie i poprawnie. I o tym, jak należy poprawnie używać szczoteczki manualnej, jakie są techniki mycia zębów, chciałbym opowiedzieć w dzisiejszym odcinku. O tym, jakie korzyści płyną z mycia zębów, mogliście się dowiedzieć w poprzednim odcinku, w linku na dole albo tutaj będzie karta. Dzisiaj, tak jak widzicie, mamy zarówno szczoteczkę manualną, jak i elektryczną. Przedstawię techniki mycia zębów szczoteczkami manualnymi. Omówimy sobie budowę takiej szczoteczki, a w kolejnym odcinku będzie o szczoteczce elektrycznej. Jak możecie zauważyć, jest również tutaj model. Myślę, żeby nadać mu jakieś imię. Może wy wpadniecie na jakąś fajną nazwę dla tego modelu. Czekam na propozycje w komentarzu. Szczoteczka do zębów zbudowana jest z dwóch podstawowych części. Jest to rękojeść, za którą chwytamy, oraz główka, czyli ta część pracująca, którą czyścimy nasze zęby. Rękojeść powinna być dostosowana do wieku. Powinna być to szczoteczka, która wygodnie leży nam w ręku i pozwala na prawidłowe i sprawne ruchy szczotkowania. Wielkość główki również ma znaczenie, powinna być ona adekwatna właśnie do naszego uzębienia. Długość tej części pracującej to około dwa do trzech centymetrów. U małych dzieci jest to odpowiednio mniejsza. Każda szczoteczka ma innego rodzaju włosie. Powinniśmy dobierać włosie adekwatne do naszych potrzeb. Możemy kupić szczoteczki z twardym, średnim, miękkim albo ultramiękkim włosiem. Wszystko zależy od średnicy pojedynczych włókien. I tutaj odradzałbym przede wszystkim wybieranie twardych szczoteczek, ze względu na to, że są bardzo agresywne i bardzo szybko mogą ścierać nasze szkliwo, mogą podrażniać dziąsła, powodować recesję dziąseł i różnego rodzaju ubytki klinowe. Ja osobiście korzystam ze szczoteczek z miękkim włosiem, ewentualnie średnich, bardziej miękkich. Szczoteczki ultramiękkie są przeznaczone dla osób z chorobami dziąseł, z chorobami przyzębia, dla osób, u których były wykonywane różnego rodzaju zabiegi stomatologiczne, chirurgiczne z szyciem tkanek, ponieważ te szczoteczki najmniej drażnią naszą błonę śluzową i pozwalają na efektywne oczyszczanie oraz prawidłowe gojenie takich ran. Moja szczoteczka ma jeden rodzaj włókien, są to włókna czyszczące, zwykle nylonowe. Natomiast są dostępne szczoteczki, które mają jeszcze włókna takie gumowe, z innych tworzyw sztucznych, które są włóknami masującymi. Podstawowymi rzeczami, o których należy pamiętać podczas szczotkowania są po pierwsze technika szczotkowania, po drugie kolejność. Zacznijmy w kolejności odwrotnej, czyli od kolejności mycia zębów. I tutaj powinniśmy zacząć od obszarów najtrudniej dostępnych, czyli będą to powierzchnie wewnętrzne, językowa oraz podniebienna. Dlaczego wybieramy te najtrudniej dostępne obszary? Dlatego, że póki mamy chęci, zapał do szczotkowania i siłę w rękach, to jak najbardziej efektywnie powinniśmy usunąć właśnie z tych miejsc trudno dostępnych resztki pokarmowe, osad, płytkę bakteryjną, płytkę nazębną. Ważne jest to, żebyśmy nie omijali żadnego obszaru, żebyśmy się przesuwali systematycznie, żebyśmy nie skakali po różnych powierzchniach, ponieważ w tym momencie najłatwiej jest jakąś powierzchnię ominąć. Jeżeli już mamy omówioną kolejność, to w kolejnej kolejności przechodzimy do techniki, czyli do punktu pierwszego, który wymieniłem w kolejności. Yy... Nieważne. Na wstępie yy, muszę zaznaczyć, że technikę szorowania, czyli takiego ruchu, po prostu ja tego nie trawię, nie cierpię i wręcz krzyczę na pacjentów, jeżeli widzę, kiedy pokazują mi, jak myją zęby, ponieważ jest to najmniej efektywna technika szczotkowania zębów oraz najbardziej traumatyczna, zarówno dla dziąseł, jak i dla zębów. Recesje dziąseł, ubytki klinowe są bardzo częstym powikłaniem. Jest to technika, którą należy używać tylko i wyłącznie. Nie powinno się tak mówić. Tylko i wyłącznie. Pamiętajcie, poprawna polszczyzna. Technika szorowania jest to technika, którą stosujemy tylko na powierzchniach żujących. Szczoteczkę przykładamy pod kątem dziewięćdziesięciu stopni do powierzchni żującej, a następnie wykonujemy ruch posuwisto-zwrotny. Oczyszczamy wszystkie bruzdy i dołki w naszych zębach trzonowych i przedtrzonowych na ich powierzchniach żujących. I żadna inna powierzchnia nie powinna być y, czyszczona przy pomocy tej techniki. Zaczynając od technik przeznaczonych dla dzieci. Jest to tak zwana technika Fonesa. Przykładamy szczoteczkę pod kątem dziewięćdziesięciu stopni do powierzchni zębów, a następnie wykonujemy ruchy obrotowe.
Również od strony wewnętrznej możemy takie ruchy wykonywać. Tak jak powiedziałem, nie pomijamy żadnych powierzchni, żadnych zębów. Zaletami tej techniki jest to, że jest ona prosta do wykonania przez dzieci. Kolejną techniką, którą powinny stosować już starsze dzieci, a także dorośli, jest technika obrotowo-wymiatająca, inaczej zwana techniką dziąsło-ząb. Polega ona na przyłożeniu pod kątem czterdziestu pięciu stopni w kierunku dziąseł szczoteczki, a następnie wykonaniu ruchu wymiatającego w stronę korony zęba, czyli na górnych zębach od góry do dołu, na zębach dolnych od dołu do góry. Może nie jest to idealna technika, natomiast pozwala na oczyszczenie powierzchni międzyzębowych, przy okazji delikatnie masując dziąsła. Najlepszą techniką jest modyfikacja, wzbogacenie tej techniki o ruchy wibracyjne. I w tym momencie przykładamy szczoteczkę pod kątem czterdziestu pięciu stopni w stronę dziąseł. Następnie wykonujemy kilka drobnych ruchów, bardzo drobnych, żeby nie wprawić szczoteczki w ruchy szorowania. Po kilku takich ruchach drgających, wibracyjnych wymiatamy to wszystko na zewnątrz. Jest to najlepsza technika, nie jest ona najłatwiejsza, wymaga najwięcej pracy spośród tych technik, ale dzięki temu mamy najlepiej oczyszczone zęby. To by było na tyle, jeżeli chodzi o szczoteczki manualne i o techniki szczotkowania szczoteczkami manualnymi. Jeżeli Wam się podobało, no to wiadomo, zostawcie jakąś łapkę czy napiszcie komentarz. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, to zostawcie je w komentarzu na dole albo wyślijcie na Instagramie, bardzo chętnie odpowiem na nie. A przede wszystkim zapamiętajcie te techniki, o których mówiłem i stosujcie. Pamiętajcie, nie ma szorowania, wymiatamy zęby, ale nie szorujemy powierzchni bocznych. To jest najważniejsza informacja, jaką chciałbym, żebyście zapamiętali. Możecie nawet stosować tą technikę przeznaczoną dla dzieci, ale nie szorujcie powierzchni bocznych zębów. Proszę Was o to bardzo. Dzisiaj dziękuję. W kolejnym odcinku przejdziemy do szczoteczki elektrycznej, o której Wam opowiem i zaprezentuję również prawidłowe techniki szczotkowania zębów szczoteczkami elektrycznymi. Dziękuję za dzisiaj. Cześć.